Mamy nowe światło, które z opóźnieniem, ale pojawiło się w Strażnicy z sierpnia i w tym oto numerze Strażnicy okazuje się, że oprócz tego, co już ogłoszono, że będą mogli wykluczeni szybko wracać i że spotkań będzie kilka tak zwanych komitetów starszych, to teraz nagle ogłosili również, o czym wcześniej nie było mowa, że naznaczanie, słynne naznaczanie, które odbywało się przez publiczne przemówienia starszych i nie mówiono, o kogo chodzi, ale wszyscy w zborze wiedzieli, o jakie zachowanie chodzi i o kogo. Takie naznaczenie złego postępowania już nie będą robić starsi, ale wszyscy członkowie zboru będą mogli naznaczać kogo chcą i w ten sposób pokazywać, że są złym towarzystwem. Witam na kanale Nowe Światło, w którym omawiam różne sprawy dotyczące Świadków Jehowy i tego, co robią, w sposób często ironiczny, sarkastyczny, ale staram się mimo wszystko robić to w sposób, który obejmuje fakty tego, co się dzieje w tej organizacji i co widać, kiedy człowiek obudzi się już ze snu, którym raczą ponad 8 milionów ludzi, dalej członkowie ciała kierowniczego, jak również komitetu redakcyjnego i całego Warwick. A propos, zobaczcie sobie na mapie, obok Warwick jest też drugi dom, Bethel, który jest ciekawie położony, w którym najprawdopodobniej są mieszkania też dla tych, którzy są w Warwick, bo część chyba mieszka tam w Warwick, w tej głównej siedzibie są mieszkania, ale widać, że część mieszka poza tą siedzibą. No i możecie też zobaczyć na mapie na satelicie, jak dużo lasu wycięto pod budowę Hollywood świadkowskiego. I jest to obszar, można to zobaczyć, który jest większy i to sporo większy niż sama nowa główna siedziba. To też ciekawe, ile coś takiego będzie kosztować w ogóle, a mówią przecieki, że około 170 milionów dolarów. Także trzeba składać datki, bo jw.org stawia chatki. Zresztą obok tych posiadłości, co ciekawe, ale może poświęcę na to inny odcinek, można też znaleźć domy, które należą do korporacji Strażnica. I jak myślicie, kto tam może mieszkać w tych domach, albo kogo są te domy? Ponieważ w oficjalnych rejestrach wyraźnie figurują jako domy należące do Strażnicy. A co mamy w tym artykule, który został opublikowany na stronie 7 w Strażnicy, żeby wszyscy to zauważyli, żeby nikt nie przeoczył, no bo pytania czytelników to oczywiście były publikowane na końcu, ale teraz w razie jakbyś nie przeczytał w domu, jakiś świadek Jehowy nie zapoznałby się z tym artykułem, no to będzie mógł to zrobić w trakcie zebrania nawet, przeglądając tą Strażnicę.
I dziwnym trafem akurat w tej strażnicy ktoś nadesłał pytanie o naznaczanie. Wiadomo, że nikt nie przysłał tego pytania, tylko te pytania to oni sami sobie zadają. Czy naznaczanie, o którym mowa w liście drugim do Tesaloniczan 3,14, dotyczy działań podejmowanych przez grono starszych czy przez poszczególne osoby w zborze? A co pisze w tym liście drugim do Tesaloniczan 3,14? A jeśli ktoś nie jest posłuszny naszym słowom przekazanym w tym liście, naznaczcie go sobie i przestańcie się z nim zadawać, żeby się zawstydził. Wcześniej uważaliśmy, że te słowa są skierowane do starszych zboru. Jeśli ktoś ignorował zasady biblijne, mimo że starsi wielokrotnie udzielali mu rad, to mogli oni wygłosić w zborze przemówienie ostrzegawcze. Wskazywało ono wszystkim głosicielom, że powinni ograniczyć z osobą naznaczoną kontakty towarzyskie. No naprawdę by trzeba było aż 150 lat, żeby oni to zrozumieli. Przecież czytamy w 13 wersecie, że jest napisane: ale wy, bracia, nie poddawajcie się w robieniu tego, co dobre, jeśli ktoś nie jest posłuszny naszym słowom, naznaczcie go sobie. Więc w tym liście jest napisane do całego zboru. Poza tym jest to napisane do konkretnego zboru, a biorą sobie to świadkowie Jehowy, ciało kierownicze, jako przykład do tego, co robić wszędzie, w każdym zborze i w XXI wieku. No ale nawet załóżmy, niech im będzie, no to nie jest to do starszych i oni przyznają teraz, że się mylili, ponieważ powiedzieli dalej, że jednak konieczna jest aktualizacja naszego zrozumienia tej kwestii. Najwyraźniej rada Pawła dotyczy działań podejmowanych w pewnych okolicznościach przez poszczególnych chrześcijan. Nie ma więc potrzeby wygłaszania w zborze przemówienia ostrzegawczego. A skąd ta zmiana? Ano zmiana jest stąd, że przegraliście w Norwegii proces. Dlatego zmieniacie swoją politykę i zrzucacie odpowiedzialność z organizacji i z ciała kierowniczego, z tych, co rządzą 8 milionami ludzi i chcecie odciąć się od tego, żeby nie ponosić konsekwencji prawnych, a później zwalicie winę na głosicieli. Jestem prawie pewny, że pójdą w tej kwestii, jeśli chodzi o wykluczenia, też jakoś to zrobią, że tak będzie to stworzone, kwestia wykluczeń i tego, co z tymi wykluczonymi trzeba robić, żeby odciąć się jakby od tego, co organizacja robi, żeby nie można było oskarżać organizacji ani poszczególnych członków ciała kierowniczego później pociągać do odpowiedzialności, tylko pójdą też w tej kwestii podobnie jak z tymi naznaczeniami. Jak to zrobią jeszcze nie wiem, ale pewnie jakiś sposób jest na to, żeby to ogarnąć. Jeszcze nad tym tak nie myślałem, tylko mam takie wrażenie, że oni pójdą w tym kierunku, że będą chcieli z siebie ściągnąć ten ciężar. Oczywiście to nie będzie zmieniało nic w kwestiach pewnie tego, że będzie to jakaś dalej kontrola zachowań, tylko być może w innej formule.
No i oni teraz zrozumieli po 150 latach niby, że naznaczanie to nie jest rola starszych. I Paweł powiedział, według nich naznaczcie go sobie. Gdybyśmy już tam nawet to uznawali, że ten list Pawła jest on też aktualny do wszystkich zborów, tak jak wcześniej wspomniałem, no to nawet gdyby to było aktualne, to oni teraz nagle twierdzą, bo wcześniej przez 150 lat oczywiście tych prostych słów z Biblii nie mogli zrozumieć, że każdy chrześcijanin ma sam stosować i każdy ma sam zdecydować, kiedy kto z kim przestanie się zadawać. No i oczywiście tu chodzi nie o to, że ktoś będzie wykluczony, ale taki miękki ostracyzm będzie zastosowany. Czyli możesz iść do służby z kimś, możesz na zebraniu przywitać się, ale nie będziesz się spotykał w celach towarzyskich. Dlaczego? Żeby się zawstydził. Co ma podjąć w zborze decyzję, kogo naznaczyć? Tu oni piszą, Paweł nie miał na myśli osób, które w kwestiach pozostawionych sumieniu podejmują inne decyzje niż my albo mają inne upodobania. Nie chodziło mu też o osoby, które nas uraziły. Paweł mówił tu konkretnie o tych, którzy świadomie odrzucają jasno oparte na Biblii rady, czyli na przykład rady o tym, żebyś był podporządkowany k tym, którzy wam przewodzą, czyli na przykład ciału kierowniczemu. Ale teraz jest najlepsze, jeśli zauważymy, że nasz współwyznawca okazuje takiego ducha nieposłuszeństwa, podejmiemy osobistą decyzję, że nie będziemy spotykać się z nim w celach towarzyskich. Ponieważ każdy decyduje o tym sam, nie będziemy o tym rozmawiać z nikim oprócz najbliższej rodziny. No, po prostu ci ludzie są delulu do potęgi setnej, ponieważ każdy, kto wie, jak działają zbory, to w większości zborów wiadomo, jaka jest atmosfera, gdzie są plotki, gdzie sporo osób nie ma co robić, tylko zajmuje się plotkami. To jest po prostu niedorzeczne, że oni myślą, że to zostanie do osobistej decyzji. A prawda jest taka, że ktoś, kto sobie taką osobę naznaczy, rozpowie innym, albo będzie tak, że kliki będą sobie decydowały o tym, że na przykład ktoś się tam nie podoba z jakiegoś powodu, jakieś zachowanie w zborze, jakiejś grupie, no to oni sobie ustalą, że no tak, trzeba naznaczyć, no przecież to tak nie może być, nie może być, żeby zbór z nim spędzał czas. Jestem ciekawy na przykład, jak to by wyglądało, jak oni by poszli w grupie do służby i później na przykład po służbie by chcieli gdzieś iść na przykład na jakąś kawę, czy do McDonalda, czy gdziekolwiek i akurat będzie ten naznaczony w grupie, pójdzie do służby, powie większa na przykład część grupy, czy trochę osób z tej grupy, że nie, my z tym, tylko oprócz tego brata czy tej siostry, bo on jest naznaczony przez nas, tak? To jest po prostu myślenie dziecka, że tak się będzie działo i zastanawiam się, czy oni to robią z premedytacją, czy oni są po prostu tacy głupi i nie wiedzą, jak działają zborze. No w zasadzie to nie wiem, czy oni tam chodzą na te zebrania, czy nie. Jak chodzą, to czy oni w ogóle wiedzą, co się dzieje w tych zborach, czy chyba nie. Jakby wiedzieli, to by czegoś takiego nie wprowadzili.
Jeśli zmieni ta osoba naznaczona nastawienie i postępowanie, możemy przywrócić normalne relacje. No ale kto o tym będzie decydował? No tylko ci, co naznaczyli, więc mogą ciągle mówić, że nie zmienił. Ale najlepszy jest przypis, o kogo może chodzić. Może na przykład chodzić o kogoś, kto nie chce zarabiać na swoje utrzymanie, chociaż jest w stanie to robić. Czyli na przykład ktoś ma depresję silną, ale o tym nikomu nie mówi i nie chodzi do pracy, a oni powiedzą, że naznaczamy, bo ty nie chodzisz do pracy, ty udajesz, że powinieneś chodzić, ale ktoś się leczy na depresję ciężką, a przez to będzie miał jeszcze cięższą depresję, że go naznaczą. O kogoś, kto nie chce zakończyć romantycznej relacji z osobą nie będącą świadkiem Jehowy. O, czyli ktoś, kto nie chce zakończyć, czy na przykład dwie osoby w zborze powiedzą, my cię naznaczamy, dopiero jak zakończysz relację, to my cię odznaczymy. Więc można będzie jeszcze robić jakieś naciski, nawet osobiste, a nie już tylko przez starszych. O kogoś, kto podaje wątpliwość postanowienia organizacyjne, o, na przykład postanowienie o tym, żeby siostry sprzątały w kiblach, lub nauki biblijne, na przykład nauka niebiblijna o tym, że Chrystus nie jest pośrednikiem wszystkich. Albo rozpowszechnia krzywdzące plotki. Ojej, no to tu już to po prostu chyba pół zboru powinna być od razu naznaczona, a kolejna część jeszcze zboru od razu tak prewencyjnie. Osoby, które trwają w takim postępowaniu, są nieporządne. To ile tych plotek trzeba puścić? 2, 3, żeby powiedzieć, że ktoś trwa w takim postępowaniu. To jest po prostu danie zapałek dzieciom, które będą się tymi zapałkami bawić w stodole pełnej suchej słomy czy siana. Mam nadzieję, że po prostu podpalą wszystko. Bo to, co oni robią ostatnio, ci ludzie tam na górze, to jest po prostu żałosne i śmieszne i to z Bogiem nie ma nic wspólnego i tylko to pokazuje, że to są po prostu ludzkie wymagania i ludzkie przepisy, a przecież wcześniej w książce dla starszych było tam dużo napisane o tym naznaczaniu, teraz będą musieli chyba wyrywać te kartki stamtąd, albo będzie nowa książka chyba paście w ogóle, bo to przecież już tyle tych zmian oni dają, że nie zdążą pewnie zmieniać nawet tej elektronicznej wersji, ale widać, ciemny lud wszystko kupi. Także jeśli będziecie sobie chcieli kogoś naznaczyć, to na przykład możecie starszych też naznaczać. Tak bym proponował, żebyście, jak was jest więcej tam PIMO w zborze, albo znacie kogoś innego i wam nie przeszkadza, no to trzeba naznaczyć takich starszych i nie spędzać z nimi czas. Jak oni powiedzą, że zapraszają was na rozmowę na przykład po zebraniu do pokoiku, czy do was przyjdą na wizytę, to wy powiecie nie, bo ja mogę tylko spędzać czas w służbie z tobą i na zebraniu, a już po zebraniu nie, bo ja ciebie naznaczam i nie chcę z tobą, nie mogę z tobą spędzać czasu, bo takie są wytyczne ciała kierowniczego, więc jeśli chcesz, żebym złamał te wytyczne, no to ja będę musiał napisać do BT lub nawet bezpośrednio do biura głównego, do ciała kierowniczego, że z imienia i nazwiska opiszę, że jesteś nieposłuszny tym zasadom od ciała kierowniczego, więc to jeszcze bardziej pokazuje, że powinienem cię naznaczyć, no bo jeśli poddajesz wątpliwość te postanowienia organizacyjne, no to tam tym bardziej jest to napisane, więc tu już mam kolejny powód do naznaczania.
Przepraszam, ale niestety jesteś bardzo nieporządny, a nie ma tutaj wyłączności, nie ma nigdzie napisane, że nie mogę naznaczać starszych, więc naznaczam ciebie i tego drugiego starszego, z którym chciałeś przyjść. Jesteś niepoprawnym towarzystwem. Widziałem na przykład, jak tańczysz na jednej nodze na weselu albo pijesz za dużo, więc no niestety, przepraszam. Albo nawet nie podawać powodu, tylko powiedzieć po prostu, że cię naznaczam. Tak, myślę, że to będzie dobre dla was jako PIMO rozwiązanie i chciałbym zobaczyć, czy coś takiego zrobicie i jakie będą wtedy reakcje tych osób, no bo no trzeba przecież, wiadomo, trzymać się tych postanowień świętych z ciała kierowniczego, więc no jeśli wy naznaczycie takich starszych, no to no sorry memory, nie możemy trzymać z nimi kontaktów, no tylko zebrania i do służby możemy. To jest zgodne z tymi zasadami bardziej świętymi niż 10 przykazań wyrytych w kamieniu, prawda? Oni powinni jeszcze pobłogosławić i to przyjąć z pokorą. Także te rady są naprawdę bardzo ciekawe. Oby robili jeszcze więcej takich głupot, bo po prostu to jest śmieszne. Świadkowie Jehowy uważają, że oni to są jakimś kanałem łączności z Bogiem i z Jezusem i oni przekazują rzeczy na ziemię od Boga Jezusa. No po prostu nikt tam logicznie nie myśli, ale no czegoś oczekiwać. Jeśli Wam się podobało, dajcie lajka w górę, komentujcie, oczywiście nie atakując personalnie. Starajcie się też rozpowszechniać tą dobrą nowinę innym i jeśli uważacie, że ten kanał zasługuje na wsparcie, to można to robić przez YouTube, przyciski wesprzyj lub podziękuj pod filmem, przez Patronite lub przez Suppi. Także zachęcam, jeśli chcecie wspierać ten kanał, żeby dalej się rozwijał. Za każde wsparcie bardzo dziękuję i dziękuję też patronom, Matthew i innym, którzy wspierają ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.